Ty miałeś zacząć.
Ja miałem zacząć, tak, to, ym, to jest nasz pierwszy odcinek podcastu, więc y, trochę y, mam ekscytację, trochę też nie umiem, ale za chwilę się nauczymy i będzie super.
Się nauczymy.
No i tak sobie myślę, y, że nasz podcast jest generalnie na temat relacji.
Mhm.
Ja też wierzę jako gestaltysta, że wszystko jest relacją i nie ma w ogóle niczego, co nie jest relacją.
Mhm. Zgadzam się.
Więc super i nigdy nie braknie nam tematu, a jednocześnie zaczynamy od trudnych spraw.
Mhm.
Jakoś tak jest, że, że, że to, co mamy naj, najważniejsze i najgorętsze do powiedzenia, no to jest trudne, to też generuje trudne emocje, ale no cóż, zdaje się, że to jest po prostu ważne, nie?
Mhm. Jest bardzo ważne.
No to o czym dzisiaj będzie?
No dzisiaj byśmy chcia- chciałabym z Tobą porozmawiać, wiesz co, właśnie temat zdrady. To, co najczęściej jest w moim gabinecie. Bo zawsze myślałam, że to jest taki temat, e, może nie poboczny, bo to by źle było, wiesz, powiedziane. On istnieje, ale o tym się nie mówi, mówiło się po cichu. A teraz nagle ten temat wyszedł, że tak powiem, na salony. I powiem Ci, że tak naprawdę co któraś, nawet śmiem powiedzieć, co druga klientka, żebym nie powiedziała, że każda, to albo przeszła zdrada, ja nie mówię, tylko nie mówię o zdradzie męskiej, tak? Czy męsko-damskiej, ale w ogóle zdrada, zdrada, to żeby to jakoś też nazwać. Natomiast, wiesz co, jest to temat taki klucz, który jest potrzebny do przegadania. I dlaczego, tak?
A, a my, myślisz, że teraz się coś zmieniło na świecie i zdrada weszła na salony? Czy może ty masz w polu, ponieważ nagraliśmy kurs na ten temat i trochę zapraszasz te, te osoby, kobiety, może czasem mężczyzn, no żeby z tobą o tym rozmawiały.
Mhm. Mhm. Iwo, na pewno to też, że wiesz co, je, nagraliśmy kurs. Zapraszam kobiety, tak jak powiedziałeś, na salony i rozmawiamy o tym. I rozmawiam częściej z kobietami, bo sama też to przeszłam, tak jak wiesz, tak? Zostałam zdradzona i ma, na własnej skórze się przekonałam, co to znaczy. Natomiast mam takie wrażenie, że teraz się bardziej otwarcie o tym mówi, że to nie jest taki temat tabu, bo ja pamiętam na pewno, czy to ja mówię tylko ze swojego doświadczenia, że nawet tak jak ja zostałam zdradzona, zobacz, porzucona, tak? A jednak wstydziłam się powiedzieć.
No tak, no tak.
Jednak nie chciałam. Zobacz, a teraz te młode, młode kobiety, ona mówi otwarcie, zostałam zdradzona, zostałam oszukana przez przyjaciółkę zdradzona, przez faceta, zdradzona przez rodzinę, różne rzeczy, ale mówią o tym otwarcie. Wiesz, kto, kto mówi mniej otwarcie? Kobiety, które przed takie po pięćdziesiątce, sześćdziesiątka. Te kobiety mówią mniej otwarcie, ale jak ja zaczynam temat, to one mówią tak, to boli, to się zadziało i dlaczego, tak?
Co takiego robimy źle?
To dla mnie, dla mnie jest trochę tak, jakbyś jednak zapraszała albo ośmielała trochę może te kobiety, bo wiesz, ja, ja aż tak, takich doświadczeń nie mam.
Mhm. Mhm.
Ja w gabinecie nie, nie mam takiej otwartości w tych tematach i wydaje mi się, że to ma dużo wspólnego z tobą, że po prostu w, w twoim polu ten temat jest żywy, a jednocześnie no nie jest to temat depresyjny.
Mhm. Mhm.
Czyli ty sobie z sytuacją poradziłaś, ty jesteś dzisiaj tym, kim jesteś, więc ym, możesz z otwartością zapraszać do tego tematu. Oczywiście mogę się mylić, nie?
Mhm.
Ale jakoś tak mi się to układa.
Ale chyba masz rację. Wiesz dlaczego? Tak, nie, masz rację, Iwo. Po części, żeby nie było, że masz w ogóle cały czas rację, tak? <laughs> No więc część nie miej racji.
Dobra, mo- mogę czasem nie mieć racji, no.
O, super, i to mi się podoba.
No tak mi powiedz, jakieś zwróć mi uwagę, jak akurat nie będę miał.
Mhm. <laughs> Postaram się coś wyhaczyć, żebyś nie miał racji, ale to będzie też ciężko. Natomiast powiem Ci tak, to co powiedziałeś na pewno jest sto na sto. To, że ja zapraszam te kobiety, robiłam to niechcący, bo ja tego nie wiedziałam, że zapraszam. Ale to to fajnie nazwałeś, bo to od kobiet też usłyszałam, od swoich klientek, że super, albo że fajnie, że mogę z panią porozmawiać. Później przychodziłyśmy na ty, więc jak przychodzisz na ty, te relacje się od razu zmieniają, tak? Jest taka większa otwartość, większe zaufanie. I one faktycznie zaczynają o tym opowiadać. To jest bardzo trudny temat, bardzo. Ale też, Iwo, ja mam klientki, które mają na przykład, zostały zdradzone dwadzieścia lat temu, czy dwadzieścia pięć. I wiesz, że one w tym bólu i cierpieniu są do dnia dzisiejszego? Bo to jest ukryte. Bo ona to schowała. Załóżmy, rozwiodła się, ale ona tego nie przerobiła. Zostało to zamknięte. I to jest też dla mnie takie, wiesz, straszne, że Jezu, ale dlaczego my z tym się tak bardzo boksujemy całe życie? Nie możemy po prostu o tym przegadać?
To trochę tak jakby, jakby temu towarzyszyła jednak jakaś wina, nie?
Mhm.
Jakaś taka odpowiedzialność za to. Nie powiem, bo, bo się wstydzę, bo czuję poczucie winy, bo, bo, bo się przyłożyłam do tego.
Tak, tak.
My o tym powiemy później, nie wiem, czy akurat w tym odcinku, ale będziemy mówić o poczuciu winy i wstydu.
Mhm. Mhm.
Ja słyszę, że to jest na, na pierwszym miejscu, no bo nie mówię ci o czymś ze wstydu, a gdy, gdybym miał pewność, że no nie, nie, nie brałem w tym udziału, że to nie ja właściwie, nie?
Mówmy. Tak, tak. Mhm. Mhm.
Przecież to nie, to no, że jestem ofiarą albo jestem osobą skrzywdzoną w tej sytuacji, no to ja bym chciał powiedzieć, nie?
Tak, tak, tak. Mhm.
A jednak te kobiety nie zawsze chcą.
Tak. Nie, wiesz, nie zawsze chcą, ale też mają chyba taki ogromny, powiem Ci co jeszcze, ogromny taki ciężar na sobie odpowiedzialności, że zostaną ocenione. Czy to będzie przez rodzinę, czy nawet przez dzieci, bo nawet jak ja, wiesz co, przystąpiłam bardzo ochoczo, no może na początku mniej ochoczo, ale później bardzo ochoczo, tak, do naszego kursu, to pierwsze pytanie, które na przykład mi zadał mój syn, Mamo, czy jesteś w stanie udźwignąć to, że będziesz mówiła głośno o tym, zostajesz zdradzona, porzucona i tak dalej, tak, czy nie zacznę być oceniana? Tak samo i moje córki. Ale dla mnie to w ogóle, ja mówię, ale serio? Ja mówię, dlaczego? Jeżeli widzę, że jest takie zapotrzebowanie i te kobiety chcą to usłyszeć, tak? I przychodzą do gabinetu i słyszę te same historie, podobne historie i widzę, że ja im pomagam w ten sposób, że mówię, ale ja to nie, nie byłam tą panią Renatką, co jestem dzisiaj, tak? Tą, wiesz, rozchichraną i szczęśliwą, bo ja też niosłam ten worek swój, żeby, nie plecaczek, wór na plecach. Niosłam cały bagaż i jeżeli mogę się tym podzielić, to dlaczego nie? Ja uważam, że to jest piękne.
No tak, tylko jak, jak słyszę um, ten pomysł twojego syna, on jest oczywiście projekcyjny, to, to tak sobie wyobrażam, że on cię tak ocenia, jak się boi, że, że będzie cię świat oceniał.
Mhm. Mhm. Mhm.
A nie wiem, jak, jak mogłaby brzmieć ta ocena? Co?
Wiesz co, on mnie tak bardziej zawsze chyba chronił i chroni. Wiesz, w jego ocenie oczywiście, tak?
Mhm.
Ale jako dziecko, pamiętam jak w ogóle, wiesz, nastolatek i jako mniejsze dziecko, to zawsze tak nade mną chciał, on chciał mi tak ochronić, żeby nikt nie mógł skrzywdzić.
Hmm.
No i wiesz, myślę, że teraz dlatego też boi się o mnie, jak bał się, no bo się już nie boi, tak? Bo co się ma zadziać, to się zadzieje, to ja biorę na siebie odpowiedzialność, a nie na swoje dzieci. To jestem ja, a nie moje dziecko. Ale tak, chciałabym, żeby, wiesz co, żeby świat usłyszał.
Tylko ochronił przed czym? Właściwie
Przed czym, żeby ochronił? No właśnie, przed czym, żeby... Przed oceną jego mamy.
jego, przed oceną jego mamy.
Jego mamy.
A, tu jest sedno.
Tak.
Mhm, bo ja sobie zadawałem pytanie, jak, w jaki sposób ja mógłbym ciebie źle ocenić, jeżeli opowiadasz mi o swoich trudnych przeżyciach.
Żeby no... Mhm.
Nie znalazłem odpowiedzi. Ale jak mówisz, że jego mama mogłaby cię ocenić, no to jasne, że tak.
Mhm. Tak, i tak. I nie może być źle oceniona, tak?
O, mm.
Bo on też wie, i co ja przeszłam, no bo był dzieckiem, który był już dużym dzieckiem. Więc jak gdyby w tej całej historii te dzieci były. To wiesz, to było niemożliwe, żeby je odłączyć od tego, tak?
No tak.
Żebyś nawet nie wiem, co zrobił, to nie odłączysz. To w ogóle te dzieci istnieją. Są i one są często świadkami różnych, nawet jak nie chcemy. Nawet jak chcemy ich tak bardzo chronić, nie jesteśmy w stanie.
Nie, no to, to w ogóle jest fatalny pomysł.
A, no widzisz.
Fatalne założenie, które towarzyszy mi często, jak pracuję z parami w gabinecie.
Mhm. Mhm.
To jest takie założenie, nam się nie układa, różne rzeczy się dzieją, w ogóle byłoby nam lepiej bez siebie, ale są dzieci, więc chronimy dzieci i nie, to jest katastrofa.
Mhm. Właśnie. Mhm.
Oczywiście nie na temat, możemy do tego wrócić.
Mhm. Mhm.
Natomiast pomysł, że mm, tworzenie fikcyjnej relacji albo relacji opartej na nieprawdzie chroni dzieci, to jest po prostu bzdura.
Mhm.
Mhm.
I ja mam na to tylko jeden argument, powiem go, pójdziemy do siebie.
Mhm.
Dzieci to przede wszystkim obserwatorzy, nie?
Mhm.
Czyli szukają dowodów na swoje tezy albo zaprzeczenie na zewnątrz i uczą się, obserwując dorosłych ludzi, jak mają żyć.
Mhm.
Tak samo robią zresztą kotki i psy. Naśladują swoich rodziców.
Mhm.
I teraz jeżeli ty z twoim partnerem tworzysz fikcyjną relację bez intymności, bez komunikacji, bez wzajemności, czyli taka fasada relacji, żeby dzieci tam, tak?
Mhm. Tak, tak, tak. Zbudujemy domek. Mhm.
Dokładnie, to one się przede wszystkim uczą, że tak mają kiedyś budować relacje, że to jest ten wzór do naśladowania.
Mhm.
Czyli jeżeli mama i tata mieszkają razem, ale rzadko rozmawiają, nie przytulają się, nie są dla siebie serdeczni, nie zabierają tak.
Mhm.
się do restauracji, nie kupują sobie prezentów, to znaczy, że ja mam takie zbudować relacje.
Mhm.
To jest podstawowe pytanie, czy, czy, ty, czy, czy, czy para, która tworzy taką fasadę, chce uczyć swoje dzieci takiego fasadowego podejścia do relacji?
Mhm. Mhm. No właśnie, ale teraz zobacz, Iwo, czy ta para, która tworzy taką fasadę, e, dlaczego ją też tworzy? Widzisz, znowu, i to jest, widzisz, i znowu głębiej idziemy, tak?
A. Głębiej i obok tematu.
I obok tematu, tak. No.
My tak, my tak umiemy i lubimy, a jednak trochę obiecaliśmy, że będzie na temat.
<laughs> Musimy wrócić, tak. Dobrze, wracamy.
Tylko ja mam, ja mam bardzo, bardzo mnie nurtuje jedno pytanie.
Mhm. Proszę.
Jestem ciekawy, czy będziesz chciała odpowiedzieć, bo mówisz, że syn cię chroni przed oceną jego mamy.
Mhm. Mhm.
A kim jest dzisiaj dla ciebie jego mama?
Jak to jego mama kim jest? Jestem kobietą, Iwo. Jestem jego, ci wiesz co, jak to ładnie powiedział, przyjaciółką, tak?
No.
Osobą do kontaktu, z którą może zawsze przyjść, możemy przegadać wszystko. Więc takie są dzisiaj nasze relacje. Ale nie wchodzę na jego, do jego podwórka niezaproszona. A nawet jak czasami jestem zaproszona, to nie wiem, czy chcę wejść. Wiesz, to jestem, ale nie wchodzę bez...
Mhm.
No nie wchodzę z butami, po prostu może tak. Nie. Mamy bardzo fajne relacje, zarówno z synem, jak i z synową, no bo mam też genialną synową, więc wiesz.
No tak. No to może dasz radę go uspokoić, że tobie się nie dzieje krzywda.
Hmm? Mhm.
Nie? Kiedy mówisz o sobie, kiedy opowiadasz nawet trudne rzeczy, to wszystko jest okej.
Mhm. Myślę, że on, wiesz co, jak gdyby musi chyba się też przyzwyczaić, albo może nie przyzwyczaić, to jest złe słowo, zaakceptować. To, że ja chcę mówić o sobie, że chcę mówić o tym, co jest, zadziało, tak?
Mhm.
Bo nawet tak jak było u mnie na pierwszym takim spotkaniu, które organizowałam w salonie, wiesz co, dla kobiet, i te kobiety mówiły o swoich trudnych przeżyciach, no i ja też, jak gdyby one znały moje przeżycia, więc dzieliłam się z nimi swoją historią. I też, wiesz, padło takie pytanie, chcesz do tego wszystkiego wracać? Nie będzie ci ciężko?
Mhm.
Potrzebujesz tego? Ja mówię, ja może nie potrzebuję tego, ja na pewno nie potrzebuję wracać, rozgrzebywać, tak? No bo mi jest to niczego to niepotrzebne.
Mhm.
Ale niosąc pomoc, tak bardzo chcę. To jest w ogóle dla mnie rzecz, która z przyjemnością daje, wiesz, i rozgrzebuję, i wracam.
To może zróbmy troszkę inaczej, jeśli masz na to zgodę i ochotę, bo oczywiście mamy jakieś punkty merytoryczne naszej rozmowy,
Mhm. Miejmy te punkty.
ale jednak mm, zaczęliśmy od twojej historii i ona jest bardzo y, szczegółowo opisana i zinterpretowana w naszym kursie.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
No ale jednak być może ci, którzy nas teraz oglądają i słuchają, nie kupili jeszcze kursu.
A no właśnie.
Więc y, gdyby, gdybyś mogła w, w trzech, czterech zdaniach powiedzieć, co to właściwie jest za historia.
Mhm.
Wiesz, taki naj, największy skrót, jaki możesz.
Iwo, w trzech zdaniach. Ja nie potrafię mówić skrótami, to już wiesz, ale postaram się. Największy skrót, jaki potrafię powiedzieć, to jest tak. Zwyczajna dziewczyna, lat dwadzieścia pięć, która już jest po roz- w trakcie rozwodu, a zostaje zostawiona, porzucona, zdradzona przez ukochanego faceta, znaczy, którego bardzo kochałam, bardzo, bardzo, bardzo.
Mhm.
No, jak moja córka miała półtora roku, czyli miałam dwadzieścia trzy lata, dwadzieścia cztery. Ich po półtora roku, tak, około dwudziestu czterech lat. Boże, bardzo krótko mówię, bardzo krótko.
Mhm.
I to jest tak, porzucona, zdradzona, zostawiona i jest kurs oparty, jak wrócić później do równowagi swojej, psychicznej, jak wrócić do społeczeństwa, jak nie bać się ludzi, jak odzyskać wartość, w ogóle kobiecość. Tyle. Dobry skrót?
Mhm. Dość dobry. Ja s- sprawdzę, czy, czy mam tak samo, czyli mm, jakiś czas temu, nie będziemy cyferkami operować, kiedy miałaś dwadzieścia kilka lat, to y, układałaś sobie y, rodzinę w takim ujęciu dość, no, dość stereotypowym.
Mhm. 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 Mhm.
Dwójka dzieci, mąż, pamiętam o mieszkaniu na Saskiej Kępie wymarzonym i nagle ten mężczyzna powoduje, wywróci, postanawia wywrócić twoje życie do góry nogami, ponieważ no jakoś ma, spotyka inną kobietę i ta kobieta tam coś mu oferuje, być może, nie, nieważne.
Tak, tak, tak. Tak, tak, dokładnie. Mhm. Tak. Spotyka inną kobietę na swojej drodze. Mhm. Tak, tak. Coś innego.
Decyduje się zostawić ciebie i dwójkę dzieci i nie do końca go interesują twoje losy, jak ty sobie z tym poradzisz.
Mhm. Mhm. Zupełnie. Zupełnie. Brutalny bym nawet powiedziała.
Mhm. Tak. Nie będziemy wracać do, do tego, o czym mówiliśmy na kursie, natomiast pamiętam, że tam jest dużo o trudnych emocjach, o trudnych przeżyciach i o bezsilności, i o beznadziei, a finalnie widzimy tutaj ciebie uśmiechniętą, radosną, zdrową,
Mhm. Tak. Bardzo. Mhm. Tak. Tak. Jest mi cudownie.
która tak, która cieszy się życiem.
Mhm.
Ja też się inspiruję od ciebie i, i uczę się tego cieszenia się życiem.
Cieszę się.
I to wszystko jest możliwe pomimo tak tragicznych sytuacji i tak traumatycznych przejść.
Mhm. Mhm. Bo jest możliwe, Iwo, bo wiesz, że jest możliwe. Tylko to jest też piękne, bo w kursie też pokazujemy, tak?
Że my możemy posługiwać się wszystkimi emocjami. I więcej nic nie powiemy.
Mhm. <laughs> Dobra.
<laughs> Bo byśmy gadali do rana.
Czyli wychodzi na to, że, że pierwszy odcinek zrobił nam się taką reklamą trochę kursu, nie taki był plan.
Tak. Nie taki był plan.
Ale dobra, kurs jest jasny, właśnie.
<laughs> Ale my się planów nie trzymamy.
Kurs jest dostępny, można go sobie kupić.
Mhm.
Tymczasem my za chwilę zabierzemy się za kilka aspektów tej, tej trauma, traumatycznej sytuacji, jaką jest zdrada.
Zdrada, tak.
Porozmawiamy o tym, jak to się w ogóle dzieje, że tak się dzieje.
Dlaczego? Właśnie, jak to się... O, dobrze to powiedziałeś.
Ja się ym, chciałem powiedzieć z przyjemnością, nie do końca, ale jednak y, z pokorą podzielę też kawałkami swojej historii.
Mhm. Super. Poznamy Iwo.
Y, tak, y, wypytamy ciebie trochę o twoją.
Iwo historię. Mhm.